Czekali Państwo dość długo.
Momencik, bo mikrofon nie jest na tym.
Przepraszam. Co?
No nie jest na
Do tego, tak? Tak mam mówić? Tam? Jak powiedział świętej pamięci Winston Churchill, dyplomata to człowiek, który dwa razy się zastanowi, zanim nic nie powie. W związku z czym proszono mnie, bym dużo nie mówił, żeby Państwa nie męczyć. Ale ja jestem nonkonformistą. Więc w ramach kompromisu, zamiast mówić, będę cytował wielkich konserwatywnych liberałów. Churchill ujął nasz problem tak. Epoka zwłoki, półśrodków, łagodzenia i wyciszania, przekładania na później zbliża się do końca. Rozpoczyna się epoka stawiania czoła konsekwencjom. Bo jak powiedział świętej pamięci Stefan Kisielewski, to nie jest kryzys, to jest rezultat. Rezultat, który przewidywałem 25 lat temu, gdy inni upajali się sukcesem Solidarności, zapominając, że oni działają zgodnie z słowami świętej pamięci Józefa Tomasi, księcia Palmy Lampedusy. Bardzo wiele musi się zmienić, żeby wszystko zostało tak, jak było. Pamiętacie piosenkę Mury, która się kończy? A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u stóp. Krzywdująco to wtedy tak ujęto. I tak się stało. Churchill mówił, że jedyną rzeczą, której uczy historia, jest to, że większości ludzi niczego nie uczy. Ale polscy politycy uczą się. Oni nauczyli się, że mając telewizję, można ludziom wcisnąć dowolną głupotę. Można ich okraść na dowolną sumę, odebrać im żony, dzieci, a oni jeszcze będą bili brawo i na nich głosowali. Bo jak powiedział Aldous Huxley, nigdy tak było, nigdy tak wielu nie było manipulowanych przez tak nielicznych. Ale ta epoka już się kończy. Kończy się epoka telewizji, nadchodzi epoka internetu. Nasza era. Bo, znów odwołam się do Churchilla, jestem optymistą. Bycie kimkolwiek innym nie zdaje się do czegokolwiek potrzebne.
A zadanie mamy ogromne. Musimy przekonać Polaków, że jak to ujął świętej pamięci Ronald Reagan, rząd nigdy nie jest rozwiązaniem, rząd jest problemem. Lub by wrócić do Churchilla, każdy rząd, który jest dość silny, aby dać ci wszystko, czego pragniesz, jest również dość silny, żeby zabrać ci wszystko, co posiadasz. Naturalną wadą kapitalizmu jest nierówny podział bogactwa, a naturalną zaletą socjalizmu jest sprawiedliwy podział biedy. Może ujmę to inaczej. Socjalizm zapewnia biednym jedno, ogromną przewagę liczebną. Przejdźmy do spraw polskich. O Polakach powiedział Churchill, że jest to naród najdzielniejszy spośród dzielnych, prowadzony przez najpodlejszych spośród podłych. Churchill nie dożył naszych czasów. Gdy dzięki Unii Europejskiej przekonaliśmy się, ja się przekonuję na co dzień, że oprócz przywódców polskich są jeszcze tam inni, jeszcze głupsi, jeszcze bardziej pazerni na nasze pieniądze, jeszcze podlejsi. A ci, co dziś rządzą, dbając tylko o to, że sprawiedliwość była zawsze po ich stronie, przypomnę słowa świętej pamięci Zbigniewa Herberta, który skrzywdziłeś człowieka prostego, śmiechem nad jego krzywdą wybuchając, gromadę diabłów wokół siebie mając do pomieszania dobrego i złego, nie bądź bezpieczny. Poeta pamięta, możesz go zabić, narodzi się nowy, spisane będą czyny i rozmowy. I dzięki nowoczesnej technice one są spisywane i zostaną przypomniane, kiedy ci, co dzisiaj rządzą, znajdą się tam, gdzie ich miejsce, czyli w kajdankach przed sądem. Będziemy pamiętać o zdrajcach, którzy obiecywali dbać o suwerenność Polski, a potem ochoczo podpisywali traktat lizboński. I teraz chcą wrócić do władzy. Będziemy pamiętać o zdrajcach, którzy obiecywali liberalizację, a nie sprawdzali niczego ważnego, nie obniżyli żadnego podatku i chcą być nadal u władzy. Będziemy pamiętać o zdrajcach, którzy obiecywali budować socjalizm, a nie, tym to chyba wybaczymy.
W takich czasach przyszło nam działać. Walczę z tą głupotą, pazernością, podłością już ponad pół wieku i mamy skutki. W Grecji możliwa jest Syriza, w Hiszpanii możliwi są Podemos, a w Polsce dzięki działalności takich ludzi jak my, takie ugrupowania byłyby po prostu wyśmiane. To jest nasz największy sukces. Dziękuję wszystkim. Więc bez rozterek zastosuję się do jeszcze jednej rady Winstona Churchilla. Nigdy, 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 nigdy się nie poddawaj. Nie poddam się. I oczywiście przysięgam, że zawsze będę walczył o naszą wolność, zawsze będę walczył o ochronę prywatnej własności, zawsze będę walczył o sprawiedliwość, która jest ostoją mocy i trwałości Rzeczpospolitej. Naprawdę jest. Bóg mi świadkiem, że całe życie to robiłem i będę to robił nadal. Przysięgam, przysięgam,
KORWiN, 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 KORWiN.
przysięgam, że jako prezydent Rzeczpospolitej zaproponuję Polakom nową konstytucję, głęboko zmieniającą ustrój Polski. Będzie to konstytucja chroniąca wolność i własność Polaków, dająca im szansę na sprawiedliwość. Konstytucja, która ukróci samowolę urzędników i polityków. Przysięgam, że jako prezydent Rzeczpospolitej złożę do Sejmu projekty ustaw tworzących silną armię, naprawiających polski system podatkowy. Będę dbał o siłę i godność Rzeczpospolitej gwarantowaną przez silną, sprawną, 100-tysięczną armię, prawdziwą armię, a nie armię urzędników. Bo nie ma polityki zagranicznej bez silnej armii. W nadchodzących czasach musimy mieć silną armię. Oraz oczywiście przez uczciwy wymiar sprawiedliwości. Nie może istnieć państwo, w którym wymiar sprawiedliwości źle działa. Przysięgam, że zawsze będę stał na straży naszych wartości, takich jak prawda, honor, tradycja, te nasze najlepsze tradycje. Tak mi dopomóż Bóg.
Prezydent! Prezydent!
Prezydent, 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 prezydent.
Proszę Państwa, dziękuję wszystkim za ten spontaniczne oklaski i entuzjazm, bo naprawdę to jest wielkie dzieło. Wielkie dzieło, proszę Państwa. To stoi przed wszystkimi z nas. Musimy przekonać swoich znajomych, musimy przekonać ludzi, że to, co my proponujemy, to nie jest nic strasznego. To już było. To już było, kiedy nie było dzisiejszych lekarstw, kiedy nie było dzisiejszych komputerów, nie było dzisiejszej techniki, nie było taniej energii. A mimo to to było i ludzie nie umierali z głodu, tylko przeciwnie, rozwijali się szybciej niż dzisiaj. Nie ma co się bać. Musimy przywrócić normalność. To jest nasze wielkie zadanie. Dziękuję za uwagę.